Prośba o Leśmiana padała już kilkakrotnie, prośba z waszej strony, by taki filmik się pojawił. To, że tego Leśmiana tak długo nie było, nie bierze się stąd, bym uważał go za poetę nieistotnego. Wręcz przeciwnie. To jeden z najważniejszych polskich poetów dwudziestego wieku. Raczej wstrzymywałem się, zdając sobie sprawę, jak wielki to poeta i jak dużo przede mną opracowań, po które muszę sięgnąć. Bo cokolwiek dzisiaj powiem, to od razu zaznaczam, jestem bardzo zapożyczony u badaczy, którzy dużo wnieśli, bardzo dużo do leśmianologii. Będę mówił tym, co przeczytałem u Dybciaka, u Rymkiewicza, u Mariana Stali, u Michała Pawła Markowskiego, to tak z pamięci, najważniejsi z mojej strony. Natomiast jest coś charakterystycznego w tym, że kiedy mówimy o Leśmianie, to właśnie z jednej strony mówimy o tym jednym z najwybitniejszych poetów minionego wieku, a z drugiej strony y, często niewiele jesteśmy w stanie o nim powiedzieć tak na podstawie właśnie y, wiedzy szkolnej. Także leśmianizmy, że y, nawiązywał do ludowości, że ballady, Bergson, y, intuicjonizm, tak. Zastanawiam się, skąd się bierze właśnie ta niewspółmierność. I myślę, że może być tak, to taka moja teza na początek, że bardzo często jesteśmy zmuszeni po prostu omawiać w szkole poszczególnych pisarzy, szczególnie poetów, pokazując ich na tle epoki. Czyli są pewne cechy danej epoki i my po prostu dopasowujemy danego pisarza do tych determinant, wskazujemy w jego twórczości, właśnie poezji, te elementy, które pasują. Z Leśmianem jest tak, że no właśnie jest trochę młodopolski, a trochę międzywojenny, mówię o tych trzech jego późniejszych tomikach, ale to, co najważniejsze u Leśmiana, wyłamuje się z młodej Polski, jest jakby w kontrze do cech młodopolskich, a Leśmian znowu z dwudziestolecia międzywojennego jest jakby w kontrze do poezji międzywojennej.
Co nie znaczy, że w ogóle nie ma tutaj jakichś punktów stycznych. Oczywiście u Leśmiana jest sporo elementów i modernistycznych, i tych właśnie wiążących go z poezją dwudziestolecia, ale mówię, to co najważniejsze u niego jest absolutnym przekroczeniem i ym, stąd chyba brało się również to, o czym zapewne wiecie, że Leśmian bardzo długo był poetą niedocenionym. Był traktowany jako taki poeta anachroniczny, nieprzystający do swoich czasów. No bo zobaczcie, poezja po tysiąc dziewięćset osiemnastym, poezja pędu, poezja rozwoju cywilizacyjnego, poezja fascynacji tłumem, miastem, tego wszystkiego u Leśmiana nie ma. Leśmian właśnie idzie w kierunku natury, w kierunku miejsc pustych, w kierunku również odważnej erotyki, o czym dzisiaj będziemy musieli powiedzieć. Tak bym to widział. Właśnie Leśmian gdzieś nam umyka, a zrozumieć Leśmiana to zobaczyć jego poezję również jako pewien projekt filozoficzny. Leśmian filozofuje poezją. Leśmian jest rewelatorem poezji. Takiego pojęcia używamy wtedy, kiedy ktoś właśnie poprzez poezję przekracza kolejne progi myślenia o sztuce. On otwiera zupełnie nowe przestrzenie. Jeszcze jedno tytułem wstępu. Kiedy mówimy o Leśmianie, to jest jakaś olbrzymia niewspółmierność również pomiędzy jego wielkością a y, ilościową, ilościowym rozmiarem jego twórczości. Bo to są w zasadzie głównie te cztery tomiki, tak? Sad rozstajny, tysiąc dziewięćset dwanaście, zobaczcie, to już jest kres Młodej Polski tak naprawdę. Łąka, sam początek twórczości międzywojnia, bo tysiąc dziewięćset dwudziesty rok i tutaj mamy również ten cykl w Malinowym Chruśniaku. Napój cienisty, trzydziesty szósty rok i pośmiertnie Dziejba Leśna, trzydziesty ósmy rok. Tak. Do tego dochodzą oczywiście eseje, szkice literackie, klechdy. Jeszcze w tysiąc dziewięćset trzynastym klechdy sezamowe i przygody Sindbada Żeglarza. Natomiast dopiero po drugiej wojnie światowej z ocalałych zapisków, rękopisów zostają opublikowane klechdy polskie. Do tej pory o tej twórczości tak zwanej dla dzieci mówiło się z pewnym dystansem, jako takiej literaturze drugorzędnej, ale coraz wyraźniej zwraca się uwagę na bardzo bliskie związki tej części twórczości Leśmiana, no właśnie z tym trzonem, zrębem jego twórczości, czyli z poezją. Wreszcie mamy sporo rzeczy Leśmiana w rękopisach, cały czas są odczytywane. Mam specjalnie dla was To nasi edytorzy kulowscy odczytali Zdziczenie obyczajów pośmiertnych, dramat. Zresztą do tego tekstu dzisiaj jeszcze postaram się zajrzeć. Druga sprawa. No trzeba coś o tym Leśmianie krótko powiedzieć. Nie będę się rozgadywał, bo traktuję nasze spotkanie jako taki wstęp do Leśmiana, ale tak, żeby zasygnalizować, tak? Urodzony najprawdopodobniej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Co ciekawe, urodził się i zmarł w Warszawie, ale większa część jego życia przebiegała zupełnie gdzie indziej. W czasie wojny pobyt w Kijowie, jeszcze wcześniej objazd po Europie, o czym nie wolno zapominać, i ym, zwiedzanie kolejnych miast. Y, wreszcie ym, posada notariusza, najpierw w Hrubieszowie, tysiąc dziewięćset osiemnaście, tuż po pierwszej wojnie światowej do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, później Zamość, co często się podkreśla. Leśmian pobyt w Hrubieszowie, w Zamościu traktował trochę jako zsyłkę, choć spotkał się z dużą sympatią tutaj przyjaciół, ale kiedy mógł wreszcie wrócić do Warszawy, to odebrał to z ulgą. Tak. Postać nietuzinkowa, barwna, autor całego mnóstwa anegdot. Wiemy, że był niezwykle niski, wiemy, że był typem podrywacza. No tutaj trzeba powiedzieć, oprócz żony również kochanka. Był osobą taką nieprzystosowaną do życia, stąd słynna sprawa z defraudacją olbrzymiej sumy pieniędzy przez jego wspólnika w Zamościu. On później musiał spłacać olbrzymi dług. Postać barwna sama w sobie. Ale tak jak powiedziałem, zostawmy dzisiaj Leśmiana z boku, zajmijmy się jego twórczością. I teraz właśnie tak krótko kilka rzeczy w punktach, sięgając trochę do poezji, żeby okrasić to utworami, żeby faktycznie osadzić to gdzieś w jego tekstach. Tak jak już powiedziałem, poezja Leśmiana to jest poezja metafizyczna. Myślę, że dobrze byłoby od tego zacząć. Co to znaczy? To znaczy, że te światy leśmianowskie otwierają się na coś, co jest po drugiej stronie. Jest w nich intuicja transcendencji, tego, że nasz świat bez tej drugiej strony jest niepełny. I może od razu z wiersza Schadzka fragment. Czy nie słyszysz, jak obłok porusza się senny, jak noc ciszą pogłębia dna ciekawy strumień, a w alejach szeleści niepokój płomienny, księżycowych powikłań i nieporozumień. Yy, od razu zauważcie, to co ym, przykuwa uwagę, to y, taki ledwo dostrzeżony rytm natury. To natura, jej takie sekretne, ukryte życie otwiera na coś po drugiej stronie. Coś, co wymaga naszej uwagi, skupienia, by dostrzec, że właśnie obok tego, co nazywamy światem, co jest doczesne, zmysłowe, otwierają się jakieś zaświaty. Tak, poezja Leśmiana to koegzystowanie światów i zaświatów. Tak o tym mówią badacze. Druga rzecz. Ten metafizyczny porządek Leśmiana, jego metafizyczne, pełne niepokoju pytania są porządkowane przez taki trójmian wartości. O tym mówią badacze już od opracowania Jacka Trznadla. Yy, trzy takie nadrzędne pojęcia. Natura, Bóg, człowiek. Najprościej właśnie o Leśmianie mówić w oparciu o te trzy pojęcia. Cała poezja rozgrywa się w napięciu między tymi trzema pojęciami. Natura to nie tylko przyroda. Natura to jest to, co rządzi światem. Tak? Natura jest czymś wszechobecnym i wszechwładnym. Jest pytaniem, ale natura jest również y, czymś, co żyje własnym, sekretnym, utajonym życiem. Człowiek stoi przede wszystkim w perspektywie natury. Człowiek staje się w tej perspektywie natury. Natura jest czymś, co y, pleni się tuż koło nas, co jest bogactwem życia. Jeden fragment, który pokazuje właśnie tę wszechobecność natury. Dalej z tomu Łąka. Gdym odjeżdżał na zawsze znajomym gościńcem, patrzyły na mnie bratków wielkie złote oczy, podkute szafirowym dookoła sińcem. Był klomb i rój motyli i błękit przezroczy i rdzawienie się w słońcu dojrzałej rezedy. A gdy byłem już w drodze, sam nie wiedząc kiedy i czemu, przypomniałem te oczy, przyziemnie śledzące mą zadumę i wpatrzone we mnie, tym wszystkim, czym się można wpatrzeć w świat i dalej. I znów, zobaczcie, natura, to Bolecki powiedział, to nie człowiek przygląda się naturze, to natura przygląda się człowiekowi. Człowiek cały czas istnieje wobec natury i takiej bezpośredniej relacji z naturą. I ta natura otwiera was, nas właśnie na jakiś inny, wewnętrzny porządek. Natomiast Bóg, zobaczcie, u Leśmiana, on się bardzo często pojawia, dosłownie, tak? Choćby w tym wierszu Urszulka Kochanowska. Ale Bóg u Leśmiana po pierwsze niewiele ma z tego Boga chrześcijańskiego.
Po drugie, istnieje raczej jako pytanie niż pewnik. Dla Leśmiana kwestia istnienia, nieistnienia Boga jest kwestią otwartą. I bardzo często człowiek jest właśnie w takim napięciu z Bogiem. Zobaczcie, że często bohaterowie Leśmiana wadzą się z Bogiem, mają do niego pretensje, mają żal, tak jak Bajdała z wiersza Dusiołek, tak jak właśnie Urszulka Kochanowska. I Bóg też podlega porządkowi natury u Leśmiana. I wreszcie człowiek. Przypomnę, ja te wszystkie pojęcia traktuję na razie bardzo hasłowo i ogólnikowo, ale zobaczcie, że człowiek u Leśmiana jest człowiekiem ahistorycznym. To powiedział Przyboś i powiedział bardzo celnie. Zobaczcie, że tutaj nie mamy śladów y, współczesności, tak jak na przykład bohater Tuwima, ale również właśnie Przybosia, a nawet Czechowicza. Istnieje w jakichś takich ramach, w których rozpoznajemy czas, w którym te utwory powstały. A bohater Leśmiana istnieje w jakiejś takiej bezczasowości. Istnieje najczęściej właśnie w jakichś takich przestrzeniach marginalnych, jakieś łąki, jakieś lasy. Ym, tak dla przykładu, to z wiersza Pragnienie. Chciałbym w lesie, w ostępach dzikiego błędowia mieć chałupę, plecionkę z chrustu i sitowia, zawieszoną wysoko w zagłębiach konarów, nad otchłanią jam rysich i wężowych jarów. Leśmian lokuje swojego bohatera gdzieś w przestrzeni pozaludzkiej. I to jest przestrzeń dzika, pierwotna, ym, przestrzeń, no właśnie, pełna przyrody, tam gdzie jest gęstwina poza ludzkimi oczami. To się gdzieś często zresztą powtarza, ukryci przed wzrokiem, tak? Ja ukryty przed wzrokiem, my ukryci przed wzrokiem. Leśmian lokuje bohatera gdzieś też w oderwaniu od wspólnoty ludzkiej. To bohater faktycznie zrośnięty z naturą, blisko bohaterowi y, Leśmianowskiemu, do człowieka pierwotnego, dzikiego. Leśmian przywołuje kogoś, kto y, poznaje naturę przez pierwotne instynkty. Natura, Bóg, człowiek, jeszcze raz ten trójmian, który każe nam zapytać również o rolę zaświatów w tym świecie. No i właśnie, tutaj dochodzimy do tego, co już poruszyłem, te kwestie eschatologiczne. U Leśmiana ym, bardzo często człowiek istnieje na granicy światów i zaświatów. Gdzieś jest ta intuicja, że my przynależymy również do porządku duchowego, który nie jest gdzieś tam odległy, ale przenika się z tym widzialnym. Przy czym, co jest ciekawego u Leśmiana? Te zaświaty są formą nieistnienia, są często pustkowiem. Zaświaty są wypełnione nicością.
Pociągające są światy z tej strony. Właśnie inaczej niż w takim myśleniu, no gdzieś też zakorzenionym w naszym myśleniu religijnym, gdzie właśnie ta druga strona jest obszarem naszej tęsknoty. Tutaj mamy bardzo mocną tęsknotę za tą stroną. Wśród wielu wierszy, które właśnie mówią o zaświatach jako czymś, co niekoniecznie musi pociągać, tak? Wiersz, który stał się bardziej znany dzięki piosence Starego Dobrego Małżeństwa. Kto słucha, pewnie rozpozna. W zakątku cmentarza. Mają zmarli w niedzielę ten pośmiertny kłopot, że w obczyźnie cmentarza czują się bezdomnie, a lubią noc tę spędzać popod mgłą lub popod wiecznością, co się w jarach gęstwi nieprzytomnie. Maria z Bzówka wygody wspomina izdebne, słońce w łóżku, wiatr w sieni i ogród macierzyn, gdzie było tyle w radość uchodzących ścieżyn, a wszystkie takie trafne i drzewom potrzebne. Zaświaty są puste. Zaświaty nie pociągają. Jest też wiersz Garbus, tak? Ten garbus, który mrze dosyć korzystnie i przenosi się na drugą stronę, ale specjalnie do tej drugiej strony się nie garnie. Yy, wreszcie kolejny punkt. Poezja Leśmiana jest swoistym projektem poznawczym. Poezja sama w sobie jest poznaniem rzeczywistości. Poznajemy świat poprzez słowo poetyckie, mówiąc inaczej. I Leśmian mówił o tym też w swoich pismach estetycznych. To jest właśnie nowoczesność poezji. Uświadomić sobie, że poprzez język, poprzez przełamywanie ograniczeń języka wchodzimy w inną rzeczywistość, poznajemy ją. I teraz uwaga, kiedy mówimy o słowie poznawać, to rozumiemy je często w taki sposób y, potoczny. Poznawać to dowiadywać się, rozumieć, a u Leśmiana y, poznawać znaczy tyle, co dotknąć istoty rzeczy. Y, użyję pleonazmu wręcz, dotknąć namacalnie istoty rzeczy. Poprzez powrót do słowa poetyckiego zrozumieć istotność rzeczy, tak? I teraz jeden wiersz, który właśnie pokazuje, jak poprzez wiersz Leśmian próbuje, o, może słowo uświadomić będzie tutaj bliżej. Uświadomić właśnie istność świata. Znam tyle twoich pieszczot, lecz gdy dzień na zmroczu błyśnie gwiazdą, wspominam tę jedną bez słów, co każe ci ustami szukać moich oczu. Tak mnie żegnasz zazwyczaj, nim powrócę znów. Czemu właśnie w tej chwili, gdy odejść mi pora, pieścisz oczy, nim spojrzą w czar lasów i łąk? Bywa tak, świt się budzi od strony jeziora, nagląc nas do rozplotu snem zagrzanych rąk.
O szyby jeszcze chłodne uderza pozłotą nagły z nieba na ziemię świateł zlot i spust. Usta twe na mych oczach. Co chcesz tą pieszczotą powiedzieć? Mów, lecz z myślnych nie odrywaj ust. Sytuacja tutaj zarysowana jest sytuacją erotyczną. O erotyce trzeba będzie jeszcze parę słów tutaj dopowiedzieć, ale zobaczcie, yy, dominują tutaj słowa związane z poznaniem. Znam tyle twoich pieszczot, tak? I dalej. Czemu właśnie w tej chwili, gdy odejść mi pora? Co chcesz tą pieszczotą powiedzieć? Język u Leśmiana otwiera się na jakąś inną rzeczywistość. Każe przekroczyć to, co codzienne i doczesne. I jest to poznanie bliskie właśnie takiemu poznaniu pierwotnemu. Tak jak mówił Michał Paweł Markowski, tutaj na niego się powołuje. Jest to próba mm, takiej przyległości słowa do rzeczy. I wreszcie właśnie człowiek, który istnieje również przez erotykę. U Leśmiana erotyka jest śmiała, erotyka jest bardzo często niepowiązana z jakimiś zobowiązaniami moralnymi. Jest bardzo cielesna, ale znowu zobaczcie, te sytuacje erotyczne u Leśmiana najczęściej zarysowane są w jakiejś przestrzeni natury. Tak jak właśnie w Malinowym Chruśniaku, gdzieś poza ludzkim wzrokiem, gdzieś po, poza y, siedzibami ludzkimi zupełnie. To natura łączy y, tych dwoje kochanków. Tam są to właśnie konkretnie maliny. I to erotyczne zespolenie też jest jakąś formą poznania rzeczywistości. Też jest jakąś formą wyjścia poza siebie. I wreszcie musimy coś powiedzieć o języku Leśmiana. Tutaj zobaczcie, to wszystko, co jest tak ważne dla um, poezji Leśmiana, co wiążemy właśnie z oryginalnością jego języka, nie jest odrębne w stosunku do filozofii, ale jakby wprost wynika z tych założeń, o których mówiliśmy. Bo świat leśmianowski to jest rzeczywistość dynamiczna, zmienna, która nie zastyga w jeden gotowy kształt, która nieustannie przeobleka się w nowe kształty. I Leśmian wyłamuje się z porządku języka, który znamy, jakby przełamuje gramatyczne formy. Te wszystkie leśmianizmy, których u niego jest pełno, dążą do oddania jakiejś dynamiki, zmienności, tej takiej migotliwości świata widzialnego. Stąd na przykład tak dużo u niego czasowników, które pochodzą od przymiotników, od czasowników. To wszystko, co odbieramy jako stałe, tak, wyraża się właśnie w rzeczownikach, przymiotnikach, a Leśmian to dynamizuje. I o tym bardzo ciekawie pisze Krzysztof Dybciak.
Ekwiwalentem stylistycznym tego dążenia, właśnie tego dążenia, by pokazać świat w ruchu, są formy czasowników z końcówką eć, daleczeć, nieśmiertelnieć, bożyścieć, człowieczeć i tak dalej. Podstawą przeważającej zdecydowanie części nowych formacji są przymiotniki, a tylko kilka z nich to czasowniki odrzeczownikowe. Tak, język Leśmiana jest niesłychanie bogaty, zmienny, ale można wskazać pewne dominanty, jeżeli chodzi o te leśmianizmy. Nawet w tym wierszu, który przeczytaliśmy, Usta i oczy. Lecz gdy dzień na zmroczu błyśnie gwiazdą. Zmrocz. Od, no tutaj w drugą stronę. Rzeczownik od czasownika zamroczyć. Tak, mrok, zamroczyć. Ym, I drugi neologizm. Nagląc nas do rozplotu snem zagrzanych rąk. Rozplot jako przeciwieństwo splotu. Znowu u Leśmiana sporo leśmianizmów powstaje przez jakieś, przez dodanie jakiegoś prefiksu. Bez, przez, roz. Ym, to wszystko tworzy zupełnie jakiś nowy język, ale taki, który jest dla nas dość łatwo rozpoznawalny, w którym możemy się zadomowić. I wreszcie, należy to dodać oczywiście, poezja Leśmiana czerpie pełnymi garściami z tradycji ludowej. Ym, cała masa bohaterów to są tacy właśnie bohaterzy wyjęci z legend, baśni, ym, bardzo często tacy outsiderzy gdzieś na marginesie społeczności, jak Bajdała z Dusiołka. Ktoś, kto ym, wędruje gdzieś jakimiś właśnie marginesami rzeczywistości, tak jak Garbus wspomniany. Poezja Leśmiana była wyjątkowym zjawiskiem w dwudziestoleciu międzywojennym. Leśmian bardzo długo był poetą y, traktowanym jako poeta marginalny, nieistotny. Dopiero kres jego życia i ten trzeci tomik, y, y, Napój cienisty, przyniósł uznanie, chociaż nie należy zapominać, że to nie było tak, że Leśmian zupełnie był traktowany jako ktoś nieważny. Przecież mówimy, że dla Skamandrytów już w momencie ich debiutu był ważnym punktem odniesienia. Domykając tę całość, która jest takim wstępnym rozpoznaniem, tutaj o bardzo wielu rzeczach jedynie napomknąłem, ale chciałbym przytoczyć właśnie pewną anegdotę przytoczoną przez profesora Pachockiego w Zdziczeniu obyczajów pośmiertnych, od tego zaczęliśmy, która bardzo dużo mówi o samym Leśmianie i o jego filozofii. To ze wspomnień Jana Kota. dwunastego listopad trzydzieści siedem. Umarł Leśmian. W południe spotkałem się z Parandowskim w Ziemiańskiej na Marszałkowskiej. Napój cienisty, mówił, miało początkowo nazywać się Dziwne i śmieszne obyczaje pośmiertne.
Parandowski, kiedy po raz pierwszy usłyszał ten tytuł, wybuchnął śmiechem. Leśmian był wyraźnie zgorszony. Dlaczego pan się śmieje? A na to Parandowski. Ponieważ taki tytuł każe wierzyć, że o życiu pozagrobowym mamy tak dokładne wiadomości, że możemy wyrokować o jego śmieszności. A Leśmian poważnie. A tak, o życiu pozagrobowym wiemy dużo więcej niż o tym, co się teraz dzieje. Zobaczcie, kończąc już, Leśmian bardzo poważnie traktował swoją poezję i bardzo poważnie traktował tę swoją wizję świata. Dla niego to, co pośmiertne, to, co pozazmysłowe, było konstytutywną częścią naszej rzeczywistości i było konstytutywną częścią tożsamości człowieka. Jesteśmy zakorzenieni w tym, co materialne, i jesteśmy zakorzenieni w tym, co duchowe. Dla Leśmiana to było niezwykle istotne. Tyle na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, proszę, możecie zasubskrybować, możecie dać lajka, mogę też tutaj, mo- możecie też dać jakiś ładny komentarz. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do widzenia.